Witam wszystkich znajomych, tych dawnych i tych nowych, zwłaszcza najnowszych z Zalesia, bo stamtąd wróciłem z rekolekcji, i tych w kraju, i tych gdzieś tam dalej poza granicami, bo i takie mam echa, że słuchają. I chciałbym, żebyśmy na początku posłuchali takiej pięknej pieśni z opery Nabucco Verdiego, Pieśń niewolników, bo ona dzisiaj od samego rana za mną chodzi, a to jest taka pieśń, można powiedzieć, adwentowa. Całość, czy chociaż fragmenty, niech nam się to jakoś w serce wrazi. Rozpocznę od słów Ewangelii świętego Łukasza. Nikt nie zapala światła i nie stawia go w ukryciu, ani pod korcem, lecz na świeczniku, aby jego blask widzieli ci, którzy wchodzą. Światłem ciała jest twoje oko. Jeśli twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie w świetle. Lecz jeśli jest chore, ciało twoje będzie również w ciemności. Patrz więc, żeby światło, które jest w tobie, nie było ciemnością. Jeśli zatem całe twoje ciało będzie w świetle, nie mając w sobie nic ciemnego, całe będzie w świetle, jak gdyby światło oświecało cię swym blaskiem. To słowa, które mówią nam o tym świetle, które ma każdy człowiek, nosi go w sobie, to jest światło sumienia. Sumienie to jest głos Boga i głos jednocześnie naszego rozumu. To jest To światło i ta świadomość moralna, rozeznanie między dobrem a złem. Jakie ważne jest rozeznanie w życiu? Rozróżnianie. No powiedzmy, ktoś idzie do lasu na grzyby, to przecież on nie będzie zbierał wszystkich po kolei tak jak lecą, ale będzie rozróżniał. Ten jest dobry do jedzenia, a ten jest trujący. No bo nierozróżnianie, brak świadomości w tym względzie może doprowadzić w tym wypadku nawet do śmierci. My mamy takie światło, światło moralne, światło naszych sumień, które pozwala nam odróżniać to, co jest dobre, co złe. No i jesteśmy wezwani przez to światło do tego, żeby czynić dobro, a unikać zła. Dzisiaj jest problem sumień, które są jakoś rozmontowane, zmiażdżone. Świat to czyni, szatan to czyni. I dlatego musimy dbać o to światło, bo inaczej to światło stanie się w nas ciemnością. Oko, jak mówi Pan Jezus, będzie chore i wtedy nie będzie widziało tak, jak trzeba. Wydaje się, że niektórzy oślepiają się dzisiaj sami, rezygnując z tego światła. I wtedy ich życie wygląda tragicznie. Słyszałem o rekolekcjach, które prowadził ojciec Jan Góra w Krakowie, a tytuł tych rekolekcji był bardzo dla mnie ciekawy: Zgłupiało ludziom sumienie. I ojciec Góra to w tych rekolekcjach uwidocznił, że sumienie może zgłupieć, może stać się chore, albo faryzejskie, albo może być takie przewrażliwione, skrupulackie. I my musimy pilnować tego duchowego wzroku, bo od niego tyle w naszym życiu zależy. Jan Paweł drugi, kiedy był u nas w Polsce, to wołał: Polsce potrzeba ludzi sumienia. Światu potrzeba ludzi sumienia. I dobrze by było, żebyśmy to odnosili do siebie, nie, że to jest taki apel ogólny. Ja, ty mamy być ludźmi sumienia. Dlatego sprawa kształtowania sumienia, dbania o swoje sumienie, leczenia tego sumienia, naprawiania swojego sumienia, to jest bardzo ważna sprawa. Dzisiaj rozmywa się różne rzeczy, na przykład rozmywa się płeć, jakby miało nie być już mężczyzny, kobiety. Mamy tego nie odróżniać, bo to jest jedno, wszystko się zmywa.
Takim genderyzmem moralnym to jest właśnie brak wrażliwości na dobro i na zło i rozmywanie tego. I to owocuje naprawdę czymś złym, czymś tragicznym. Na naszym sercu, bo to jest słowo, które oznacza sumienie w Biblii, na naszym sercu Bóg wypisuje swoje prawo. I to prawo Boże, tak jak na tablicach kamiennych, które Mojżesz zniósł z góry, zostało jak gdyby palcem Bożym, mocą Bożą wypisane. No, kablic, tablice kamienne to można było roztrzaskać i Mojżesz to zrobił, kiedy zobaczył bałwochwalstwo ludu Bożego. A tego prawa w swoim sercu roztrzaskać nie można, ale ono może być zaniedbane. My możemy iść jak gdyby w przeciwnym kierunku, bo mimo tego, że mamy sumienie, mamy to światło, jesteśmy jakoś ukierunkowani, pozostajemy wolnymi ludźmi. I dlatego ciągle na nowo trzeba to sumienie formować według Ewangelii, według prawa Bożego, według zasad mądrości i ciągle na nowo trzeba budzić się, bo nieraz to sumienie i to nasze życie moralne i ta świadomość dobra i zła jakby przysypia. Jest właśnie adwent i to wezwanie do budzenia się. Obudźcie się, przebudźcie się, bo nastał dzień, trzeba żyć w świetle. To jest wezwanie, które dzisiaj do każdego z nas dochodzi. Oczywiście są pewne reguły kształtowania sumienia. W książce, którą kiedyś wydałem, już dawno rozeszło się wydanie Kształtowanie sumienia, te zasady wypunktowuję, ale w tekście, który za chwilę usłyszymy, też właśnie te zasady tam będą ukryte po to, żebyśmy szczegółowo mogli się o nasze sumienie zatroszczyć.
Bóg nie pozostawił nas samych na drodze duchowego życia. Jest ze wszystkimi ludźmi poprzez sumienie. Jest to głos Boży posługujący się naszym przyrodzonym rozumem, który pozwala nam nie tylko odróżnić dobro od zła, ale wzywa nas do czynienia tego, co dobre, a unikania zła. Sumienie to przewodnik przez życie, duchowy G P S, pomagający trafić do celu. Nasze wewnętrzne sanktuarium, serce, gdzie głos Boży wyraźnie rozbrzmiewa, to duchowe nerki, jak mówi Biblia, które są filtrem zatrzymującym całe zło, by nie uczyniło z naszego serca śmietnika.
To wreszcie duchowy wzrok, oko ducha, które nie pozwala zaślepnąć na wartości. Sumienie świadczy o godności człowieka, zwłaszcza gdy jest dojrzałe, pewne, niezależne. Musi być ono jednak kształtowane według reguł boskiego prawa i wielowiekowego doświadczenia ludzi. Musisz się starać o dobre i czułe sumienie. Dbać, by nie stało się ono ani skrupulanckie, ani faryzejskie. Odpowiadasz bowiem nie tylko za poszczególne czyny, ale i za ich źródło. Trwanie w grzechu, lekceważenie wyrzutów i ostrzeżeń, jakie ono nam daje, może doprowadzić do kamiennego serca i głuchoty na Boże wezwania. A to rzutuje na całe życie, wypacza je i utwierdza w złu. Dlatego musisz pracować nad swoim sumieniem, modlić się, by się nie zdeprawowało. Dlatego bądź krytyczny wobec tego, co słyszysz i widzisz. Szukaj rady dobrych i mądrych ludzi, zwłaszcza w wątpliwościach. Wyobrażaj sobie zawsze skutki swojego postępowania moralnego. Nie zakłamuj się wewnętrznie. Szukaj szlachetnych przyjaźni. Czytaj wartościowe książki. Rób codziennie rachunek sumienia. Regularnie się spowiadaj. Jeśli to możliwe, miej stałego kierownika duchowego. Zawsze proś Ducha Świętego o światło, by iść drogą zbawienia i nie deprawować sumienia innych ludzi.
A tym wychowawcą naszych sumień, Panem naszych sumień, światłem naszych sumień jest Duch Święty. To On nas budzi, to On nas skierowuje do dobra, to On jak w sekwencji do Ducha Świętego jest światłem naszych sumień. Dlatego przed każdym rachunkiem sumienia, a powinniśmy go często robić, wzywamy Ducha Świętego, by był naszym światłem, by to światło sumienia w nas nie zgasło, żebyśmy my nie tylko sami żyli tym światłem, ale dla innych ludzi, każdy z nas ma taką możliwość, stawali się światłem. Ojciec dla syna, matka dla córki, przyjaciel dla przyjaciela, człowiek dla człowieka. My możemy światło, które mamy w sobie, rozprzestrzeniać i nim się dzielić.
W Adwencie mówimy o Janie Chrzcicielu. To człowiek, który przyszedł na świadectwo, tak mówi o nim Ewangelia, na świadectwo o światłości. My poprzez swoje czyny sumienia możemy dawać świadectwo tej światłości, która przyszła na świat i sprawiać, że sami nie będziemy w ciemności, ale ten świat będzie w kręgu oddziaływania światła, którym jest Jezus Chrystus, światłość światłości. Dziękuję.